Polisa na życie przy kredycie hipotecznym jest zabezpieczeniem tak na dobrą sprawę nie nas jako kredytobiorców, tylko naszych najbliższych. W momencie, kiedy nastąpi śmierć, kredyt zostanie spłacony w całości lub w części. I teraz, jak to technicznie się będzie odbywać? Jeżeli jest sobie małżeństwo i obie osoby są ubezpieczone po 50% w tym kredycie hipotecznym i w razie śmierci jednego z małżonków wówczas kredyt zostanie spłacony w połowie. Jeżeli okaże się, że małżonkowie podczas podpisywania wniosków kredytowych, brania kredytu stwierdzili, że mąż na przykład więcej zarabia, to i stwierdzili, że to męża będziemy tylko ubezpieczać, a żonę nie, no to jeżeli mąż poniesie śmierć, no to cały kredyt zostanie spłacony i żona zostanie bez kredytu.